Anna siedziała na zatłoczonym przystanku autobusowym, obserwując świat wokół niej. Ludzie w pośpiechu mijali się bez słowa, jakby każdy był zamknięty w swojej własnej bańce chaosu. Dzieci płakały, starszy mężczyzna z trudem podnosił torbę, a młoda kobieta z oczami utkwionymi w telefonie niemal zderzyła się z latarnią. Czuła się tak samo zagubiona jak ten tłum, rozproszona, zmęczona, przepełniona poczuciem, że życie wymyka się jej z rąk. Wszystko zmieniło się pewnego sobotniego poranka, gdy natrafiła na artykuł w internecie. Proste zdanie przykuło jej uwagę. Zacznij od siebie. Porządek wewnątrz porządkuje świat. Poczuła, że te słowa były skierowane do niej. Być może klucz do odnalezienia szczęścia w chaosie leżał w uporządkowaniu swojego wnętrza. Tego samego dnia postanowiła spróbować. Pierwszym krokiem było uporządkowanie jej małego mieszkania. Szafa pełna niepotrzebnych ubrań, biurko zawalone papierami, wszystko zdawało się odbijać jej wewnętrzny stan. Anna zaczęła od drobnych kroków. Najpierw wyrzuciła rzeczy, które przestały być jej potrzebne. Potem stworzyła w rogu pokoju kącik tylko dla siebie, z wygodnym fotelem, świecami zapachowymi i książkami. By wieczorami mogła siąść tam z kubkiem herbaty, dać sobie chwilę na złapanie oddechu. Kolejnego dnia stanęła przed lustrem i zadała sobie pytanie, które od dawna unikała: co sprawia, że czuję się zagubiona? Na początku było to trudne, bo odpowiedzi przynosiły ból, samotność, niepewność co do przyszłości, poczucie niespełnienia. Ale z każdym kolejnym dniem pytała dalej: co mogę zrobić, by poczuć się lepiej? Odpowiedzi zaczęły być bardziej oczywiste. Spróbuj nauczyć się czegoś nowego. Spędź więcej czasu na świeżym powietrzu. Anna zaczęła uważniej patrzeć na świat wokół siebie. Wcześniej nie dostrzegała, jak promienie słońca prześwitują przez liście drzew, jak zapach świeżego chleba o poranku może poprawić nastrój. Zaczęła codziennie zapisywać trzy rzeczy, za które była wdzięczna. Pewnego dnia były to pierwsze kwiaty, które dostrzegła w parku, innego uśmiech nieznajomego w sklepie. Z czasem lista rosła, a wraz z nią rosło poczucie szczęścia. Zrozumiała też, że porządkowanie swojego wnętrza nie oznacza izolowania się od świata. Kiedy pewnego dnia zobaczyła, jak starsza kobieta próbuje wejść z ciężką torbą po schodach, podeszła, by pomóc. Ta drobna przysługa sprawiła, że poczuła się częścią czegoś większego. Zaczęła angażować się w lokalne inicjatywy, sadzenie drzew, organizowanie zbiórek. Dawało jej to radość i przypominało, że świat, choć czasem chaotyczny, jest pełen ludzi, którzy też szukają swojego miejsca. Ostatnim i najtrudniejszym krokiem było zaakceptowanie, że chaos jest częścią życia.
Anna nauczyła się, że nie wszystko można kontrolować i że to w porządku. Kiedy czuła, że sytuacja ją przerasta, brała głęboki oddech i przypominała sobie, że szczęście nie zawsze oznacza brak problemów, ale zdolność do ich pokonywania. Minęło kilka miesięcy. Pewnego dnia, siedząc na tym samym przystanku, Anna zauważyła, że świat wokół niej wcale nie był już tak chaotyczny. Ludzie nadal się spieszyli, dzieci płakały, a przechodnie zdawali się pogrążeni w swoich myślach. Ale Anna patrzyła na to z innej perspektywy. Znalazła swój porządek w tym wszystkim. Zaczęła od siebie, a to wystarczyło, by świat wokół niej nabrał sensu.